Kochani, z okazji Nowego Roku chcieliśmy Wam złożyć życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze. Oprócz tego kasy, miłości i czego sobie tylko wymarzycie. Tego Wam życzymy.
No i oczywiście życzymy naszym subskrybentom e, jakiejś ekstra podróży, bo to też jest dla nas bardzo ważne, e, żebyście gdzieś wyjechali, e, wymarzoną podróż, może do Azji, może gdzieś do Ameryki Południowej, gdzieś w egzotyczną podróż.
W wymarzoną podróż.
E, pozdrawiamy też wszystkich, pozdrawiamy e, naszych rodziców.
Ja moje koty!
<laughs> Kasia pozdrawia koty.
<laughs>
E, pozdrawiamy wszystkich naszych znajomych z Polski i nie tylko z Polski. E, no i pozdrawiamy oczywiście Was, naszych subskrybentów, bez których e, kanał by na pewno zupełnie inaczej wyglądał, a dzięki Wam wygląda właśnie tak, jak wygląda. E, jesteście super naszymi subskrybentami. Cieszymy się z każdego Waszego komentarza, z każdej Waszej łapki w górę, więc liczymy na ich dużo więcej w nowym roku. Tego sobie życzymy, żeby było też dużo więcej subskrybentów, żebyśmy mieli jakieś kolejne ciekawe przygody, które będziecie mogli razem z nami oglądać i przeżywać. Więc jeszcze raz przesyłamy gorące, upalne, słoneczne pozdrowienia prosto z Bangkoku.